No wie pan, ja od lat zajmowałem się, pracowałem w ważnej komisji w ochronie środowiska, bezpieczeństwie żywności i zdrowiu publicznym i na pewno chciałbym kontynuować pracę, chociażby ze względu na to, że dzisiaj wielkim wyzwaniem jest walka o czyste powietrze, walka ze zmianami klimatycznymi i z możliwością używania środków europejskich na wsparcie polityki niskiej emisji energetycznej, transformacji energetycznej, tak żeby można było przechodzić od paliw kopalnych do odnawialnych źródeł energii, no ale w taki sposób, żeby to nie odbywało się kosztem obywateli i staramy się zdobyć środki finansowe europejskie na wsparcie takiej polityki. Jeżeli chodzi o tą część zdrowia publicznego, postulujemy, aby w każdym kraju członkowskim żeby powstał wspólny system leczenia chorób nowotworowych i żeby w każdym kraju członkowskim powstał ośrodek, który współpracowałby ze wszystkimi ośrodkami i najnowsze technologie, najnowsze zdobycze farmaceutyczne, diagnostyczne, żeby można było wspólnie w Europie używać, prawda? Więc to jest kolejna sprawa. No i ja pracowałem teraz też nad programem dotyczącym finansowania kultury. To jest program, który nazywa się Kreatywna Europa i na ten program w ciągu 7 lat najbliższych będzie przeznaczonych około 3 miliardy 800 milionów euro.
Jakie mamy szanse, aby w tym naszym regionie ta linia kolejowa Kraków-Podłęże, Piekiełko przebiegała?
Będą fundusze spójności, które będą przeznaczone również na kwestie transportu publicznego, więc wyobrażam sobie, że powinni wszyscy posłowie lobbować w Warszawie za tym, żeby środki, które przyjdą z Unii Europejskiej, rozwiązały ten odwieczny problem, dlatego że dzisiaj Unia Europejska naciska na to, żeby środki były przeznaczane na wspólny transport, żeby zmniejszać emisje CO2, żeby można było w ten sposób osiągnąć rezultaty z walki ze zmianami klimatycznymi. Więc wyobrażam sobie, że w Brukseli, jeżeli trzeba będzie takie sprawy wspierać, to oczywiście można będzie na mnie liczyć. I tutaj na pewno będzie potrzebna z jednej strony silny lobbying na władze krajowe, dlatego że to one prezentują program w Brukseli do zatwierdzenia tak zwanych korytarzy europejskich i ważnych projektów kolejowych dla Unii Europejskiej. Musi być ta determinacja zarówno władz krajowych, jak i nas, europarlamentarzystów.